Kolejny bardzo ważny dzień dla naszego szpitala. W dniu dzisiejszym oddajemy do użytku kolejne pomieszczenia wyremontowane. Nasze funkcjonowanie naszego zarządu różni się trochę od poprzedniego, bo chociażby tak jak parking, brakowało miejsc parkingowych, to stworzono parkingi płatne. My rozbudowujemy. Były trudne warunki, było za mało pomieszczeń, mała powierzchnia. Zwiększamy powierzchnię, dokładamy pieniędzy i oddajemy do użytku wyremontowane pomieszczenia. Oczywiście możemy sobie na to pozwolić, ponieważ mamy duże wpływy tutaj, pomoc ze środków rządowych. Pan minister Małecki wspiera nas tu w tym działaniu, chociażby tak jak rozbudowa parkingu, dzięki czemu pieniądze, które tam byśmy wydali, możemy przeznaczać i wspomagać szpital. Wszystko oczywiście robimy przede wszystkim z myślą o pacjentach, ale również poprawę warunków dla naszego personelu medycznego. Myślę, że będą dobrze służyły naszym pacjentom.
Przede wszystkim, co można powiedzieć o poradni? Z poradnią mieliśmy problem, z poradnią rodzinną, gdyż była zbyt mała, zbyt mało lekarzy. Dzięki właśnie remontowi i przeniesieniu jej na pierwsze piętro stworzyliśmy większą ilość gabinetów lekarskich, które udało nam się wypełnić lekarzami, co jest najważniejszą rzeczą, czyli posiadamy kadrę medyczną. Zwiększyliśmy praktycznie trzykrotność, trzykrotnie dostępność do pediatry i internisty. Również przystąpiliśmy do ministerialnego programu, który, o którym chyba wszyscy wiedzą, o opiece skoordynowanej, która jest promowana przez pana ministra Niedzielskiego. Polega to na tym, że pacjenci naszej poradni będą mieli łatwiejszy, szybszy, krótszy dostęp do takich specjalistów jak endokrynolog, diabetolog, pulmonolog i kardiolog. Jest to następny etap rozbudowy infrastruktury leczniczej w naszym szpitalu, co poprawia jakość opieki nad pacjentem, z czego ja jestem bardzo zadowolony jako lekarz. Przede wszystkim skróciliśmy kolejki do pediatry, które były bolączką naszej przychodni, jak i całego powiatu. W tej chwili bez problemów mam taką ilość pediatrów zatrudnionych, że każde dziecko, każda matka, ojciec może tutaj swoje dziecko przenieść do naszej poradni, będzie miała swobodny dostęp do pediatry. Podsumowując, dziękuję jeszcze raz panu staroście, zarządowi za wsparcie. No i muszę się pochwalić, że pierwszy raz udało nam się, że środki własne szpitala wypracowane na nadwykonania w wysokości stu ośmiu tysięcy złotych mogliśmy przeznaczyć swobodnie na remonty i, po, i dzięki temu, że przeznaczyliśmy, mamy to wyremontowaną tą poradnię, a mimo to wynik finansowy za zeszły rok jest wynikiem dodatnim. Dziękuję bardzo.